Panie i panowie, to zaszczyt być dziś z państwem. I oczywiście nie wykonywałbym swojej pracy, gdybym nie próbował skusić was nowiutką Suprą. Toyota pracuje nad nowym planem zmiany branży motoryzacyjnej. Ten trendsetter chce być firmą, która wykracza poza zarabianie na ludziach poprzez samą sprzedaż samochodów. Światowej sławy firma niedawno podzieliła się kilkoma ekscytującymi pomysłami, które jej w tym pomogą. Podczas gdy najnowszą innowacją motoryzacyjną są samochody elektryczne, prezes Toyoty zrobił duży krok naprzód, prezentując nowy samochód napędzany wodą. Ten zachwycający pojazd jest napędzany silnikiem, który nie potrzebuje ani prądu, ani benzyny do działania. Czy Toyota naprawdę jest w stanie wprowadzić tę niewiarygodną innowację? I czy fakt, że silnik jest zasilany wodą, to cała prawda? Dołącz do nas, a ujawnimy, co Toyota ma w zanadrzu, a czego media nie mówią o tej technologii. Podczas niedawnego briefingu technicznego w Japonii wiceprezes wykonawczy i dyrektor DSE technologii Toyoty Hiroki Nakajima wyjaśnił, jak Toyota zamierza wykorzystać technologię, aby zrealizować swój nowy plan. Stało się to po tym, jak były prezes firmy Akio Toyota zabrał głos w tej sprawie. Hiroki Nakajima przedstawił wiele różnych pomysłów, z których niektóre są wciąż w fazie rozwoju, które pomogą Toyocie osiągnąć jej cele. Wyjaśnił, jak firma planuje produkować samochody w przyszłości i jakie technologie będzie wykorzystywać. Wszystko to jest częścią planu Toyoty, by stać się firmą zajmującą się mobilnością, co oznacza, że firma chce zapewnić ludziom różne możliwości dojazdu do pracy. Hiroki nie był sam, dzieląc się tymi ekscytującymi planami. Dołączyli do niego dwaj inni ważni liderzy, Takeru Kato i Mitsumasa Yamagata. Takeru odpowiada za produkcję samochodów elektrycznych zwanych BEV. Mitsumasa natomiast poprowadzi zespół produkujący samochody wodorowe, gdy fabryka wkrótce zostanie otwarta. Nie jest żadną nowiną, że Chiny są obecnie liderem w produkcji pojazdów elektrycznych zwanych po prostu EV. Ameryka próbuje nadrobić zaległości, wykorzystując tę samą technologię, ale Japonia właśnie wykonała zaskakujący krok, opracowując nowy typ silnika, który zaskoczył ekspertów. Co jest takiego wyjątkowego w tych silnikach, możesz zapytać. Cóż, odpowiedź jest bardzo prosta. Wytwarzają one jedynie parę wodną jako spaliny. Oznacza to, że nie szkodzą środowisku tak jak tradycyjne silniki. Poza tym nadal są to silniki spalinowe, czyli technologia, którą znamy. Oznacza to, że Japonia robi duży krok w kierunku bycia liderem w dziedzinie transportu. Toyota jako japońska firma intensywnie pracuje nad rozwojem technologii wykorzystującej węglowodory w sposób przyjazny dla środowiska. Koncentruje się na technologii ogniw paliwowych, która pozwala samochodom jeździć na wodorze zamiast benzynie.
To stawia Toyotę w doskonałej pozycji, aby przewodzić w produkcji samochodów przyjaznych dla środowiska. Toyota zaprezentowała już swoje pomysły, opracowując szereg różnorodnych patentów na samochody takie jak Mirai napędzane wodorem. To stawia Toyotę w czołówce producentów samochodów przyjaznych dla planety. Toyota pokazuje, jak bardzo zależy jej na udoskonalaniu specjalnej technologii, która wykorzystuje wodór do wytwarzania energii elektrycznej. Technologia ta nazywa się systemem ogniw paliwowych wodorowych i działa podobnie do silnika amoniakalnego. Jej ogromną zaletą jest to, że nie szkodzi środowisku tak jak tradycyjne silniki. Samochody wykorzystujące tę technologię, zwane samochodami elektrycznymi z ogniwami paliwowymi wodorowymi FCEV, nie emitują żadnych szkodliwych gazów cieplarnianych. Z rury wydechowej wydobywa się jedynie para wodna, która jest całkowicie nieszkodliwa. To sprawia, że stanowią one niezwykle istotne rozwiązanie problemu zanieczyszczenia powietrza i emisji gazów cieplarnianych. Ogniwa paliwowe Toyoty na wodór działają na zasadzie reakcji chemicznej między wodorem zgromadzonym w pojeździe a tlenem w otaczającym nas powietrzu. Ta reakcja wytwarza energię elektryczną, która napędza samochód. To bardzo sprytny i wydajny sposób na napędzanie samochodów bez szkody dla środowiska. Toyota jest liderem w rozwoju tej technologii, a jej zaangażowanie pokazuje, jak poważnie podchodzi do tworzenia samochodów przyjaznych dla planety. Dzięki technologii ogniw paliwowych zasilanych wodorem Toyota przyczynia się do redukcji zanieczyszczenia powietrza i emisji gazów cieplarnianych. Silnik posiada specjalny element zwany elektrolizerem. Ten element pobiera wodę i wykorzystuje proces zwany elektrolizą, aby rozdzielić cząsteczki wody na dwa różne związki, wodór i tlen. Woda składa się z dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu połączonych ze sobą w specjalny sposób. Electrolyzer wykorzystuje specjalny rodzaj energii zwany elektrycznością do rozbicia tych atomów. Prąd jest przesyłany przez dwa specjalne elementy metalowe zwane elektrodami. Elektrody te umieszcza się w wodzie, a przepływający przez nie prąd elektryczny powoduje rozpad cząsteczek wody. Atomy wodoru są przyciągane do jednej z elektrod, a atomy tlenu do drugiej. Oznacza to, że wodór i tlen są od siebie oddzielone. Elektroda, do której przyciągany jest wodór, nazywana jest elektrodą ujemną, czyli katodą. Elektroda, do której przyciągany jest tlen, nazywana jest elektrodą dodatnią, czyli anodą. Prąd elektryczny przepływający przez elektrody powoduje, że atomy wodoru przemieszczają się do katody, a atomy tlenu do anody. Proces ten jest bardzo wydajny i bezpieczny. Nie wymaga dużych nakładów energii i nie wytwarza żadnych szkodliwych produktów ubocznych. Z elektrolizera wydobywa się jedynie wodór i tlen. Wodór może następnie służyć jako paliwo do silnika.
Jedną z największych zalet tego procesu jest to, że nie wymaga on dużego, ciężkiego zbiornika do magazynowania wodoru. Electrolyzer może wytwarzać wodór w razie potrzeby, więc nie ma potrzeby jego wcześniejszego magazynowania. Dzięki temu silnik jest znacznie lżejszy i wydajniejszy. Silnik wymaga jednak pewnych specjalnych modyfikacji, aby mógł pracować na wodorze zamiast benzyny lub oleju napędowego. Jedną z głównych zmian są wtryskiwacze paliwa. To właśnie te elementy rozpylają paliwo do silnika, aby mogło się spalić i wprawić go w ruch. Ponieważ wodór to inny rodzaj paliwa, wtryskiwacze paliwa muszą być odpowiednio dostosowane, aby rozpylać je do silnika w odpowiedni sposób. To nie wszystko. Niektóre inne części silnika również wymagają modyfikacji, aby mogły pracować z wodorem. Na przykład blok silnika i głowica cylindrów muszą zostać wzmocnione, aby wytrzymać wysokie ciśnienie wodoru. Silnik potrzebuje również specjalnych zaworów i świec zapłonowych, aby zapewnić jego wydajną i bezpieczną pracę. Ale nawet po tych zmianach silnik oferuje naprawdę imponujące korzyści dla środowiska. Jedną z najważniejszych jest to, że generuje niemal zerową emisję spalin. Oznacza to, że nie emituje szkodliwych zanieczyszczeń do powietrza, tak jak tradycyjne silniki. Nie emituje dwutlenku węgla, tlenków azotu ani cząstek stałych, które są szkodliwe dla zdrowia ludzi i środowiska. Silnik jest również bardziej praktyczny i ekonomiczny niż tradycyjne silniki. Jednym z głównych powodów jest to, że do tankowania potrzebuje tylko wody. Oznacza to, że nie musisz jeździć na stację benzynową, aby zatankować benzynę lub olej napędowy. Zamiast tego możesz po prostu zatankować wodę, która jest znacznie tańsza i bardziej dostępna. Zmniejsza to również potrzebę wydobywania ropy naftowej, która jest procesem szkodliwym i zanieczyszczającym środowisko. Zmniejszając zapotrzebowanie na ropę naftową, silnik ogranicza również zużycie paliw kopalnych do określonych sektorów, takich jak lotnictwo i przemysł ciężki. Jest to istotne, ponieważ paliwa kopalne są głównym źródłem emisji gazów cieplarnianych, które przyczyniają się do zmiany klimatu. Zmniejszając nasze uzależnienie od paliw kopalnych, możemy pomóc spowolnić zmiany klimatu i stworzyć bardziej zrównoważoną przyszłość. Jeśli wiele osób zacznie korzystać z tego silnika, może to znacznie zmniejszyć zapotrzebowanie na wydobycie metali rzadkich z ziemi. Metale rzadkie są wykorzystywane w wielu technologiach, w tym w elektronice i systemach energii odnawialnej, ale ich wydobycie może być bardzo szkodliwe dla środowiska. Może zanieczyścić glebę, wodę i powietrze, a nawet zaszkodzić okolicznym mieszkańcom. Proces wydobywania metali rzadkich jest często niebezpieczny i destrukcyjny. Wiąże się z głębokimi wykopami w ziemi, co może powodować osuwiska i inne wypadki. Substancje chemiczne używane w procesie wydobywczym mogą również przedostać się do środowiska i wyrządzić szkody. Zmniejszając potrzebę wydobycia metali rzadkich, silnik może pomóc zminimalizować te szkodliwe skutki.
Silnik wodny Toyoty jest również lepszy niż inne typy silników wykorzystujących wodór, takie jak pojazdy napędzane ogniwami paliwowymi wodorowymi FCV. Jednym z głównych powodów jest to, że magazynowanie wody jest znacznie łatwiejsze i tańsze niż magazynowanie wodoru. Wodór jest gazem, dlatego należy go przechowywać w specjalnych zbiornikach, które wytrzymują wysokie ciśnienie. Takie zbiorniki są ciężkie, drogie i mogą nawet przeciekać, co może być niebezpieczne. Woda natomiast jest cieczą, więc znacznie łatwiej ją przechowywać. Nie wymaga specjalnych zbiorników ani wysokiego ciśnienia, dzięki czemu jest znacznie bezpieczniejszy i bardziej praktyczny. Oznacza to, że silnik może być używany w wielu różnych sytuacjach, od małych samochodów osobowych po duże ciężarówki, a nawet w elektrowniach. Jego prostota i bezpieczeństwo sprawiają, że jest to znacznie bardziej opłacalne rozwiązanie niż inne typy silników. Technologia tego silnika to coś więcej niż tylko jego możliwości. Dotyczy to również jego konkurencyjności. Przewaga silnika nad innymi silnikami oznacza również, że może on pomóc zmniejszyć nasze uzależnienie od paliw kopalnych i zminimalizować szkodliwe emisje. Dzięki wykorzystaniu wody jako paliwa, silnik nie emituje szkodliwych zanieczyszczeń ani gazów cieplarnianych, które przyczyniają się do zmiany klimatu. To czyni go znacznie bardziej zrównoważonym rozwiązaniem w transporcie i wytwarzaniu energii. Ten silnik to duży krok naprzód w dziedzinie technologii i zrównoważonego rozwoju środowiska. Pokazuje, że możemy tworzyć maszyny, które są nie tylko bardziej wydajne i mocne, ale także korzystniejsze dla planety. Ten silnik jest wyjątkowy, ponieważ wykorzystuje wodę jako paliwo, co oznacza, że nie emituje szkodliwych zanieczyszczeń ani gazów cieplarnianych, jak tradycyjne silniki. Ta innowacja jest ważna nie tylko ze względu na postęp technologiczny, ale także dlatego, że pokazuje, że możemy priorytetowo traktować kwestie środowiskowe bez poświęcania wydajności. Ten silnik to doskonały przykład tego, jak możemy wykorzystać naukę i inżynierię do tworzenia rozwiązań korzystnych zarówno dla ludzi, jak i dla planety. Zrównoważona konstrukcja silnika czyni go przełomowym dla środowiska. Wykorzystując wodę jako paliwo, zmniejsza nasze uzależnienie od paliw kopalnych i minimalizuje szkodliwe emisje. Oznacza to, że możemy transportować i wytwarzać energię bez przyczyniania się do zmiany klimatu i zanieczyszczenia powietrza. To ogromny krok w kierunku stworzenia bardziej zrównoważonej przyszłości dla wszystkich. Postęp technologiczny silnika sprawia, że jest on również bardziej wydajny i praktyczny. Ma prostszą konstrukcję i wymaga mniej konserwacji niż tradycyjne silniki. Oznacza to, że może być stosowany w wielu różnych sytuacjach, od małych samochodów osobowych po duże ciężarówki, a nawet w elektrowniach.
Jego wszechstronność i trwałość sprawiają, że jest znacznie lepszym wyborem niż tradycyjne silniki. Innowacja stojąca za tym silnikiem to doskonały przykład tego, jak technologia i troska o środowisko mogą połączyć się, by stworzyć coś niesamowitego. To pokazuje, że nie musimy wybierać między postępem a zrównoważonym rozwojem. Możemy mieć jedno i drugie. Silnik ma potencjał, by zmienić zasady gry w branży motoryzacyjnej. Może być impulsem, którego potrzebuje branża, by się odrodzić i zmierzać w kierunku bardziej zrównoważonej przyszłości. Przez długi czas branża koncentrowała się na produkcji samochodów szybszych, mocniejszych i bardziej luksusowych, ale niekoniecznie bardziej przyjaznych dla środowiska. Dzięki silnikowi wodnemu Toyota pokazuje, że można tworzyć samochody, które są jednocześnie wydajne i przyjazne dla środowiska. Zanim Toyota podjęła kroki w kierunku produkcji samochodów napędzanych wyłącznie wodą, okazało się, że nie była pierwszą firmą, która dokonała tego wyczynu. Kontrowersyjny samochód napędzany wodą firmy Genepax. W 2008 roku japońska firma Genepax nagle ogłosiła, że stworzyła samochód napędzany wodą zamiast benzyną lub olejem napędowym. Było to ogromne osiągnięcie, ponieważ mogło oznaczać tańszy i bardziej ekologiczny sposób zasilania samochodów. Firma twierdziła, że opracowała specjalny system, który mógł pozyskiwać energię z wody, która następnie była wykorzystywana do napędzania samochodu. Nazwali go samochodem napędzanym wodą. System wykorzystywał specjalny generator do rozszczepienia cząsteczki wody na wodór i tlen, a następnie wykorzystywał wodór jako paliwo. Jednak eksperci przyjrzeli się bliżej i zdali sobie sprawę, że system nie do końca był tym, na co wyglądał. Uważali, że samochód w rzeczywistości wykorzystuje specjalny materiał o nazwie wodorek metalu do generowania energii, a nie tylko wodę. Oznaczało to, że samochód nie jeździł wyłącznie na wodzie. Niektórzy byli sceptyczni co do twierdzeń Genepax, a firma nigdy nie opublikowała żadnych dowodów naukowych na poparcie tych twierdzeń. Naukowcy i konkurenci firmy wyrazili wiele negatywnych opinii, a ich argumenty były przekonujące. Na przykład niektórzy naukowcy przypominali, że biorąc pod uwagę naszą wiedzę z fizyki, niemożliwe jest uzyskanie energii z samej wody. Wyjaśniali, że woda jest bardzo stabilną substancją. To jeden z podstawowych pierwiastków, a jego cząsteczki są połączone silnymi wiązaniami. Oznacza to, że rozerwanie tych wiązań i rozłożenie wody na oddzielne cząsteczki, wodór i tlen, wymaga energii. Wyobraź sobie, że próbujesz złamać mocny kij. Trzeba użyć siły, żeby rozdzielić go na pół. Naukowcy zauważyli również, że woda jest najbardziej stabilną formą wodoru i tlenu, więc nie da się uzyskać energii, przekształcając wodę w coś innego. Energia jest już związana w cząsteczkach wody i trzeba dostarczyć jej więcej energii, żeby je rozdzielić. Niestety nie da się uzyskać energii z samej wody. Zgodnie z prawami fizyki, wiele pomysłów na samochody napędzane wodą wykorzystuje proces zwany elektrolizą, który rozkłada wodę na wodór i tlen.
Następnie te pierwiastki ponownie się łączą, uwalniając energię. Ale z tym podejściem jest pewien problem. Pierwsza zasada termodynamiki głosi, że energia potrzebna do rozbicia cząsteczek wody zawsze będzie taka sama jak energia uwalniana podczas ich ponownego łączenia. Druga zasada termodynamiki jeszcze bardziej pogarsza sytuację Genepax. Mówi ona, że kiedy przekształcasz energię z jednej formy w drugą, część energii zawsze będzie marnowana. Oznacza to, że nawet jeśli uda ci się rozdzielić cząsteczki wody i ponownie je połączyć, ilość użytecznej energii, jaką uzyskasz z układu, zawsze będzie mniejsza niż energia, którą do niego włożysz. Niektórzy krytycy przytaczali kontrowersyjną historię Stanleya Meyera, który trafił na pierwsze strony gazet w 1980 roku dzięki niezwykłemu twierdzeniu o zbudowaniu buggy, który mógł jeździć na wodzie. Jednak wyjaśnienia Meyera dotyczące działania jego wynalazku były niespójne i rodziły więcej pytań niż odpowiedzi. Czasami mówił, że zastąpił świece zapłonowe rozdzielaczem wody, a innym razem opisywał ogniwo paliwowe, które mogło rozszczepiać wodę na wodór i tlen. Twierdził, że to ogniwo paliwowe wykorzystuje rezonans elektryczny do rozszczepiania wody, która następnie jest spalana w silniku, wytwarzając energię. Brzmi to jak rewolucyjny pomysł, ale niestety nigdy nie zostało poparte solidnymi dowodami. Twierdzenia Meyera nigdy nie zostały zweryfikowane przez niezależnych ekspertów, a jego historia ostatecznie zakończyła się hańbą. W 1996 roku sąd w Ohio uznał go winnym rażącego i rażącego oszustwa, co oznacza, że jego twierdzenia uznano za fałszywe i wprowadzające w błąd. Krytycy twierdzili, że Genepax robi to samo co Stanley Meyer – oszustwo. Stanley Meyer nie był jedynym, który twierdził, że produkował samochody napędzane wodą przed Toyotą. Firma Hydrogen Technology Applications opracowała w 2002 roku specjalne urządzenie, które mogło rozszczepiać wodę na wodór i tlen, nazywając je Quagenem. Początkowo planowali wykorzystać tę technologię jako bezpieczniejszą alternatywę dla spawania tlenowo-acetylenowego. Wkrótce jednak wysunęli śmiałe twierdzenia, że ich urządzenie może napędzać samochód wyłącznie wodą. Opracowali kilka złożonych teorii wyjaśniających jego działanie, w tym teorię tzw. Magnagazów i magnicyli. Jednak te idee nie znalazły poparcia w dowodach naukowych. Założyciel firmy Dennis Klein twierdził nawet, że firma prowadzi rozmowy z dużym producentem samochodów i rządem USA w sprawie wykorzystania ich technologii w Hummerach. Oznaczałoby to ogromną zmianę w sposobie zasilania samochodów. Nic więc dziwnego, że ludzie byli zarówno podekscytowani, jak i sceptyczni. Z biegiem czasu stało się jednak jasne, że te zapewnienia były najprawdopodobniej przesadzone. Okazało się, że były one przesadzone. Firma nie twierdzi już, że jej urządzenie może napędzać samochód wyłącznie za pomocą wody. Zamiast tego teraz reklamują go jako sposób na zwiększenie oszczędności paliwa w samochodach poprzez wykorzystanie produkcji aquagenu jako techniki udoskonalania paliwa wodorowego. Oznacza to, że nie jest to samochód napędzany wodą, ale raczej sposób na zmniejszenie zużycia paliwa.
W tym samym roku, 2002, firma Genesis World Energy ogłosiła ważną nowinę. Powiedzieli, że opracowali urządzenie, które może pozyskiwać energię z wody poprzez jej rozszczepienie na wodór i tlen, a następnie ponowne ich połączenie. Pomysł wydawał się rewolucyjny i inwestorzy byli chętni do współpracy. Firma twierdziła, że ich urządzenie jest gotowe do wprowadzenia na rynek i zaczęła zbierać pieniądze od inwestorów. Ale coś było nie tak. Mimo całego szumu medialnego żadne z urządzeń nie trafiło na rynek. Wyglądało na to, że firmie bardziej zależało na wyciąganiu pieniędzy od ludzi niż na faktycznym stworzeniu działającego produktu. W następnym roku Genesis World Energy wygłosił kolejną, niewiarygodną deklarację. Twierdzili, że dostosowali swoją technologię do zasilania samochodów. Miała to być przyszłość energetyki, ale okazało się to oszustwem. Właściciel firmy Patrick Kelly został ostatecznie złapany i postawiony przed sądem. W 2006 roku skazano go na 5 lat więzienia za kradzież i nakazano mu zwrócić 400 dolarów inwestorom, których oszukał. To utwierdziło ludzi w przekonaniu, że jego twierdzenia o stworzeniu tak potężnego urządzenia wodnego były oszustwem. W 2008 roku, w tym samym roku, w którym Genepax ogłosił zaskakujące odkrycie, mężczyzna o nazwisku Tushara Priyamalai Dira Singhe ze Sri Lanki twierdził, że przejechał samochodem napędzanym wodą 190 mil, 307 km, zużywając zaledwie 3 litry, 5,3 pinty imperialne wody. Dodał, że samochód wykorzystywał specjalną technologię, która rozdzielała wodę na wodór i tlen, które następnie były spalane w silniku w celu wytworzenia energii. Brzmiało to jak niesamowity przełom. Premier Sri Lanki Ratnasiri Wickramanayake był pod tak wielkim wrażeniem, że zaoferował pełne wsparcie, aby pomóc Tushara wprowadzić tę technologię na rynek. Myślał, że Tushara ma rację, ale sytuacja nie do końca się zgadzała. Kilka miesięcy później Tushara został aresztowany pod zarzutem oszustwa. Wydawało się, że jego twierdzenia o samochodzie napędzanym wodą były przesadzone i że tak naprawdę oszukiwał inwestorów. Ludzie nie byli zaskoczeni. Znali już kolejne oferty, które rzekomo dotyczyły produkcji samochodów napędzanych wodą, a które okazywały się oszustwem. Można by pomyśleć, że kłamstwa skończyły się w 2008 roku, ale pojawiły się też nowsze doniesienia. Ostatnie oszustwa związane z wynalazkami napędzanymi wodą. 2 lata temu Arianto Misal, wynalazca z Indonezji, twierdził, że stworzył urządzenie o nazwie Nekuba, które mogło przekształcać wodę w paliwo wodorowe, które następnie mogłoby być wykorzystywane do napędzania motocykli. Jeszcze bardziej zdumiewające jest to, że twierdził, iż urządzenie to może przejechać niesamowite 500 kilometrów na zaledwie jednym litrze wody.
To przełomowe odkrycie może wreszcie zmienić sposób, w jaki ludzie myślą o transporcie i energetyce po tym, jak wielokrotnie ich okłamywano. Zaledwie kilka miesięcy później, w lipcu, Arianto złożył kolejne śmiałe oświadczenie. Twierdził, że jego wynalazkiem zainteresowane są największe marki w branży motoryzacyjnej, takie jak Lamborghini, Ducati i Ferrari. Dodał również, że jest gotów sprzedać swoje urządzenie zagranicznym firmom za zawrotną kwotę 15 miliardów rupii. Jednocześnie wyraził pogardę dla rządu Indonezji i Narodowej Agencji Badań i Innowacji, twierdząc, że go zniszczyły. Do dziś nie wiadomo, co doprowadziło do tego rozłamu, ale oczywiste jest, że Arianto był zdeterminowany, by podążać własną drogą, nawet jeśli oznaczało to sprzeciwienie się establishmentowi. Niestety społeczność naukowa w Indonezji była bardzo sceptyczna wobec twierdzeń Arianto. Naukowcy z Narodowej Agencji Badań i Innowacji stwierdzili, że urządzenie jest teoretycznie niemożliwe do zbudowania, co oznacza, że jest sprzeczne z podstawowymi prawami fizyki i chemii. Ujawnili również, że włoscy producenci samochodów, jak twierdził Arianto, byli zainteresowani Nakubą, w rzeczywistości nie byli zainteresowani tym urządzeniem. Zamiast tego Arianto został zaproszony przez swoich partnerów, co oznacza, że spotkanie było prawdopodobnie raczej kurtuazją niż autentycznym wyrazem zainteresowania. Rodzi to poważne wątpliwości co do słuszności twierdzeń Arianto i tego, czy Nakuba rzeczywiście jest tak rewolucyjnym wynalazkiem, jak twierdzi. Chociaż pomysł Genepax miał wówczas potencjał, od tamtej pory firma nie dała o sobie znać i nikt nie wie, czy nadal pracuje nad swoim samochodem napędzanym paliwem wodnym. Toyota zobowiązała się do kontynuowania badań i rozwoju technologii wodorowych ogniw paliwowych. Wynika to z dynamicznych zmian w branży motoryzacyjnej, z rosnącym zapotrzebowaniem na czyste technologie i nowe pojazdy elektryczne z Chin, takie jak BYD i Xiaomi. Toyota chce utrzymać pozycję lidera na tym zmieniającym się rynku, udoskonalając i wprowadzając innowacje w technologii wodorowych ogniw paliwowych, aby sprostać rosnącemu zapotrzebowaniu na transport przyjazny dla środowiska. To jednak nie koniec. Aby osiągnąć ten cel, firma koncentruje się na rozszerzeniu działalności w Europie pod nazwą Hydrogen Factory Europe. Chociaż Toyota masowo produkuje już samochody napędzane wodorem, takie jak Mirai, teraz chce zbadać możliwość wykorzystania paliwa wodorowego w transporcie ciężkim, takim jak ciężarówki i autobusy. Jest to podobne do działań innej firmy Bosch. Toyota wykorzystuje swoją specjalną technologię ogniw paliwowych w wielu różnych obszarach, takich jak duże ciężarówki i autobusy, pociągi, łodzie, a nawet produkcja energii elektrycznej. Ponieważ odniosła sukces w tej technologii, pracuje teraz nad jej udoskonaleniem dla kolejnego pokolenia.
Firma chce, aby była trwalsza, bardziej wydajna i bardziej przystępna cenowo. Chcą również, aby działał równie dobrze jak dzisiejsze silniki samochodowe, ale bez szkody dla środowiska. Planują rozpocząć sprzedaż tego nowego systemu ogniw paliwowych w 2026 roku. Będzie on mógł pokonać o 20% większy dystans niż obecne i będzie o 30% tańszy. Ta nowa technologia może okazać się przełomem w poszukiwaniu alternatywnych paliw, które nie szkodzą środowisku. Inwestycja Toyoty w technologię wodorowych ogniw paliwowych pokazuje, że wciąż jest wiele do odkrycia. Jest oczywiste, że pojazdy elektryczne nie są jedyną opcją i że inne technologie, takie jak wodorowe ogniwa paliwowe, również mogą pomóc w tworzeniu przyszłości z większym komfortem życia. Podróż Toyoty z nowym silnikiem napędzanym wodą dopiero się zaczyna. Firma poczyniła już znaczne postępy w rozwoju tej technologii, ale wciąż pozostaje wiele do zrobienia. Toyota będzie musiała nadal wprowadzać innowacje i udoskonalać silnik, aby był bardziej wydajny, mocny i niezawodny. Jeśli jednak odniesie sukces silnik wodny, może stać się flagową technologią Toyoty, wyznaczając nowy standard w branży. Czy widzisz siebie jako właściciela samochodu Toyoty napędzanego wodą i czy uważasz, że firma poradzi sobie z tym bez żadnych kontrowersji jak inni w przeszłości? Daj nam znać, co o tym myślisz w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić, udostępnić rodzinie i znajomym oraz zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów.